No to lecimy. Kolejny pojedynek w ramach grupy B G S L Code S, sezon drugi dwa tysiące dwudziesty piąty. E, ośmiu zawodników pozostało w turnieju, no w zasadzie to już sześciu technicznie rzecz biorąc, no bo dwóch odpadło już z grupy A, dzisiaj mamy grupę B. No i w dolnym prawym rogu oczywiście Bunny, potężny terran z Korei Południowej. W górnym lewym rogu oczywiście Classic, też bardzo, bardzo mocny Protoss. Classic jest aktualnie w drużynie Virtus Pro. No a Bunny oczywiście reprezentuje Team Falcons, czyli Sokoły. Ciekawie postawiony pylon już na początku, chyba żeby zablokować potencjalne wejście Reapera właśnie w tym miejscu. No i gateway tak zagrany, aby adeptka mogła trochę szybciej wyjść na mapę, albo jakiś stalker. Całkiem, całkiem spoko. Chyba tak mało kto tutaj buduje te pierwsze, pierwsze struktury. Ale minimalnie pomogło Protossowi na samym początku gry, gdyby, gdyby tam się Reaper kręcił. Dwie rafinerie, Reaper Expand. No i zobaczcie, że na razie <clears throat> takie raczej agresywne otwarcie faktycznie będzie robić Bunny. A jak zareaguje Classic? O, dwudziesty pylon też poleciał. Ciekawe. W sumie ciekawa kolejność budynków Classica, no.
Spokojna ekspansja, zero jakichś gwałtownych ruchów. Jak widać, Classic też stawia na bezpieczeństwo, czyli trzy Warpgate'y z blinkiem i dopiero potem będzie zapewne Robo Facility. Leci już Medivac na mapę, Cyklon oraz cztery Mariny. No i tutaj Tech Lab. Dobra, go, go, go. Do asymilatora. Tak jest, tak jest. Do asymilatora to wszystko na razie leci. Sprawdzamy trzecią bazę. To już jest ten moment, żeby zacząć się ustawiać. Tutaj drobny błąd Klasika, bo zostawił jedną probę za dużo na asymilatorze. Ciekawe, że tak siedzi właśnie. Teraz troszeczkę zobaczył. Widzi brak techlaba, widzi brak dobudówki zarówno przy koszarach, jak i przy starporcie. To może wyglądać z perspektywy Protossa jak bardzo mocne uderzenie, nawet takie szybkie. Ale zobaczymy, czy tak będzie. Drugi Siege Tank właśnie się pojawił. Ciekawe, czy będzie ta dobudówka, czy nie będzie tej dobudówki kolejnej. Classic dostawia Templar Archives. Jak widzimy, Stalkerów jest no całkiem sporo. Jeszcze nie ma wyjścia Terrana na, ma Terrana na mapę. I szarża. Szarża, Templar Archives, no takie słuszne rzeczy są robione. Zapakował się Classic trochę agresywnie. Bunny nie zakłada ponownego podejścia wrogich jednostek. No jest wyjście. Czy będą S C V-ki wyciągnięte? Bo jest duża szansa, znamy to zagranie, kojarzymy. <laughs> Mocna rzecz. Ładny blink do bazy przeciwnika. Bardzo fajny blink. Jakby mu zatrzymał y, Stimpaka. No ale nie atakuje. Nawet nie próbuje w zasadzie Classic. Mądre przerzucenie rannych stalkerów na tyły. No i tutaj według mnie Archony, Zeloty z szarżą i jeszcze baterii. Zobaczcie, ile sobie stawia Classic. Nie żałuję. Powrót. Jak na moje Bunny nadal ma gigantyczne szanse na zwycięstwo, pomimo straty ekonomicznej. Ale musi to zrobić tu i teraz. No ale jest to do zrobienia. O panie. Bardzo jest to do zrobienia. Jaka miazga tu się szykuje. Nawet same Mariny z Cyklonem są wybitnie niebezpieczne. Proby przytuliły się do Nexusa z wrażenia. Immortala nie ma i nie, nie będzie.
Oj, Classic. Nie miał wystarczająco, moim zdaniem, szybkiej reakcji. Niewystarczająco dobrej. O, został tutaj ewidentnie kliknięty. Ostatnia nadzieja to atak z Archonem, może jakaś flanka z loty na szarży. To jest, to się musi udać, no ale czy to ma prawo w ogóle się udać? Świetnie namierza Archona, bo on tutaj zadawał zdecydowanie największe obrażenia. Jeszcze podniesiony Siege Tank ledwo żywy, ale uratowany. No i miazga, miazga. Brawo Bunny. Wyborne zagranie. All in z S T V-kami, dużo marinów. To mocne to jest, bo to bardzo wcześnie wchodzi, dużo jest tego terana. Protoss sobie tam myśli o stormach, może o Archonach, innych rzeczach, a tu nagle G G. I pozdro, poćwicz. Dobra, kolejny, kolejny bój będzie w tym meczu toczony na mapie Tokamak. W dolnym lewym rogu Bunny, w górnym prawym Classic. Przypominam, że to jest drugi mecz w grupie B G S L Code S Round of eight. No i go, go, go. <clears throat> Classic całkiem szybko przyjeżdża swoim zwiadowcą. Bunny pięknie nam się przedstawił, trzeba przyznać dzisiaj. No, gra na <laughs> trzech protosów w grupie, więc na pewno musi mieć też jakieś dwubazówki w zanadrzu. Dobrze, witamy, witamy wszystkich. Czas na Reapera od Bunny'ego. Proba się zakręciła. Dobra, siema, siema Miklos, witamy, witamy. Dobra, pora zobaczyć, co tam Bunny planuje na kolejną mapkę. Jak widzimy, teraz trochę zmienił otwarcie, bo to już była trochę szybsza ekspansja, za to później fabryka i no czas pokaże oczywiście, co tam realnie planuje. Na razie ważne jest to, aby adeptka nie opóźniła budowy ekspansji. Chyba nie będzie w stanie tego zrobić jakoś no, nadzwyczaj skutecznie.
Robo Facility, dwa gatewaye. Tutaj mamy Raksy, fabrykę Starporta. I trzecie Raksy, dobra. No to teraz tylko trzeba obserwować, czy Bunny przypadkiem nie powtórzy zagrywki z poprzedniej mapy. Oczywiście teraz wariant może być nieco inny, no bo już widać, że przykładowo nie ma cyklona, a na poprzedniej mapie był cyklon. Ciekawe, czy przy trzecich koszarach będzie dobudówka, bo przy drugich to jeszcze chyba musi być, żeby... Chociaż nie, może nie musi być, bo może to będzie jeszcze inny wariant jakiejś dwubazówki. Ale obrzydlistwo. Zauważcie, że Bunny na przykład nie robi teraz S C V-ek i to mi się bardzo rzuca w oczy, podczas gdy Classic kulturalnie, wiadomo, rozwija się, robi kolejne gatewaye. Zwróćcie uwagę, że Classic teraz na przykład nie zagrał czterech asymilatorów, tylko trzy, żeby może mieć właśnie więcej minerałów, więcej gatewayów w krótszym czasie i wtedy będzie bezpiecznie. Helion Adeptka. Takie są wymiany. Tutaj Banshee robi kapitalną robotę oraz niszczy ekonomię, dwa, wybija z rytmu, trzy, oczywiście jeszcze Stalkery zamiast zatrzymywać atak, to muszą się zajmować Banshee. No, ale w sumie wyczyściły te Banshee. Ciekawe, czy S C V-ki też pojadą. Nie jadą póki co. Chociaż kilka wypadałoby. A, dobra, jest kilka S C V-ek zabranych na atak. No to jest ewidentnie uderzenie wymierzone w trzecią bazę Klasika. To mają zniszczyć, a potem pewnie Bunny się wycofa. Widzimy, że już stawia eBaya pod kątem, no może jakiegoś tureta na potencjalny Dark Templary, ale przede wszystkim, żeby opracować plus jeden do ataku dla Marinów. O, jest wejście. Jak widać, Siege Tank nie został uratowany. Tutaj dobra zagrywka Klasika. Chyba się obronił. Przynajmniej na razie tak wstępnie. Dylemat, czy wskakiwać, czy nie wskakiwać. Widzę, że sentry pada.
Bardzo dobry jest obserwer, cały czas zapewnia ten spokój. I no i wiadomo, czy można podejść, czy trzeba odejść, jak to... A, jest dobry snipe, ładnie zauważył zagrożenie Bunny, no jest kolejny obserwer. Tutaj, ojej, jak dłoń w rękawiczkę. Siege tanka mu zachachmęcił, no i nie ma chyba gorszej informacji dla Terrana niż taka strata Siege tanka. Za pół darmo, bardzo dobre kajtowanie. Classic po prostu go obiega. No już są zaloty na szarży. Oj, tragedia dla Bunny'ego się wydarzyła. <laughs> Jeszcze złapany. Nie no, miazga, miazga. Rozwalił, rozpracował przeciwnika na tej mapie Classic. Po prostu to będą takie straty, tak późny Stimpack, brak trzeciej bazy Bunny'ego. No na wszystkich polach w tym momencie prowadzi Classic. To już, to już nawet nie jest blisko i nie będzie chyba blisko. Dewastacja marzeń przeciwnika. Pięć raksów. Trzecia baza teoretycznie w drodze, ale bardzo będę zdziwiony, jeżeli Bunny w ogóle będzie w stanie wylądować trzecim command centerem na miejscu. Forcefieldy poszły. No i mamy jeszcze zrzut do pierwszej bazy zalotowy. To jest dobry moment dla Bunny'ego, żeby ogarnąć, że chyba jest bardzo źle. I szczerze mówiąc, to nie wiem, co ma do końca zrobić. Nawet to, co tutaj przysłał, to, to nie jest wystarczające. Był jeszcze równoległy atak od frontu. No i Classic książkowo go tutaj wykończył, ale bardzo dobrze zagrany. No to lecimy. Kolejna mapa. Tym razem jesteśmy na mapie Pylon. No i Protoss, jak widać, wysłał zwiadowcę. Bunny po raz kolejny z dwóch rafinerii robi otwarcie. No i mamy tutaj zapewne za momencik ekspansję Classica. Witamy, witamy wszystkich. Tak, dzisiaj być może na Twitchu właśnie jakieś kłopoty się dzieją, bo to by były kłopoty z zalogowaniem, ze zmianą tytułu streama i w ogóle. Parę rzeczy chyba trochę gorzej działa na Twitchu.
Witamy Rosa, buongiorno, dobra. Ekspansja poszła, bo gracze jak widać wygrali po jednej mapie. Całkiem szybko Bunny wygrał pierwszą, ale i też całkiem szybko przegrał drugą. Ciekawe, czy również na trzeciej mapie postawi na takie no, zaskoczenie, które ma zaskoczyć przeciwnika, na <laughs> zagranie, które ma zaskoczyć przeciwnika. Przypomina mi się to, co ostatnio robił na Showtime Maru, bo naprawdę ładnie go właśnie szybko punktował. Może takie jest założenie, kto wie, żeby tak ekspresowo wypunktować przeciwnika. Adeptka tutaj na razie sobie stanęła, zaparkowała. Proba pada, tutaj dalsze plany się dzieją. O kurczę, nawet poczuł presję do tego stopnia, że wyciąga probę do obrony. Ciekawe posunięcie klasika. <laughs> Marinek został zrzucony z klifą. No i koniec końców Marin za probkę. Tutaj taktyczny obserwer. cztery Warp Gate, Blink.
Szarża opracowywana. To chyba jeden z takich trudniejszych momentów dla Banego, jeżeli zrobisz otwarcie, które niewiele zmieni. O kurczę, tutaj się dzieją ciekawe rzeczy. Mam wrażenie, że Classic już zauważył, że to wygląda dość podobnie jak zagranie na wtedy na tej mapie. Nie ma znowu dobudówki przy jednych koszarach i nie ma dobudówki przy Starporcie, nie ma też eBaya. No, Bunny chyba powtarza zagranie z pierwszej mapy. Zobaczmy, jak tym razem będzie wyglądać defensywa Protossa. Widzę, że jest mniej stalkerów, bo sześć łącznie. To chyba dobra liczba. I zobaczcie, że Protoss nie gra trzeciej bazy, tylko zdecydowanie szybciej dostawia kolejne warp gate'y. Templar Archives też zagrane przez tego zawodnika. Aż sprawdzę z ciekawości jedną rzecz. Dobra. Timing się zgadza. A jednak chcę znowu wskoczyć do... Uuu, tak, tak, teraz się uda. No, teraz to jest ksio... Jak poprawił, wszystko poprawił. Chociaż nie, nie uda się rozwalić Steama. Myślałem, że się uda. To jest ciekawe. Teraz chyba lepiej wyskoczyć z bazy przeciwnika, tak sobie myślę. Lepiej, żeby pięć stalkerów przeżyło. Jeden tutaj nie będzie mieć blinka chyba. No dokładnie. Jeszcze się nie odnowił mu. Ale ładnie, ładnie, ładnie. Już wie, co się dzieje, już się spodziewa. Trzecia baza Banego. Ciekawe, czy to fake news, czy to zmyła, bo wygląda trochę jak zmyła. Już stormy, już szarża. Jest załadowany energią High Templar. To jest bardzo ważne, bo będzie mieć do obrony potem Classic. No i Dzida jednak ze S C V-kami. Tak myślałem, no Bunny widział obserwera, więc y, Pic na wodę fotomontaż chciał zrobić. Niech Protoss łyknie jak młody pelikan, że tutaj niby trzecia baza, a tak naprawdę Dzida. Lecimy z tematem. Storm chyba też będzie gotowy na czas. No rewelacja. Tym razem zupełnie inaczej się to rozłożyło. Stalkery trochę opóźniły. I High Templary. I ten Storm. Doskonale. Doskonale. piętnaście S C V zniszczonych. Jakieś tanki się przekręciły. trzydzieści punktów zaopatrzenia różnicy, a nawet po tej dość oddalonej jeszcze rampie nie wjechał Bunny. No chyba jednak Protoss górą. Próbuje desperacko zrobić desant Bunny, ale to wszystko jak, ojej, jak krew w piach, <laughs> naprawdę. I wylądował i cały misterny plan też. Ale tak naprawdę ten plan też nie bardzo mógł się udać. Protoss już ma za dużą przewagę liczebną. Trochę to wszystko zmienione.
No, kontra to musi się udać. W zasadzie Bunny może się poddać w dowolnym momencie. To już nic nie powinno zmienić. Tak, dokładnie. Terranie aktualnie bardzo lubią dwubazówki, no ale one są właśnie takie trochę na zasadzie albo wejdzie, albo nie wejdzie. Tym razem ewidentnie nie wyszło, za to Classic wchodzi i zgarnia zwycięstwo w tym meczu, no już drugim w grupie B, G S L Code S, prawo Classic. Classic w ten sposób rusza do meczu wygranych. No a Bunny spada do meczu przegranych. No i na nieszczęście Bunny'ego tam Hero na niego czeka. A Classic zmierzy się z Zaunem.